dwieście czterdzieści pięć tysięcy złotych za taką kwotę do końca roku zakupię E T F-y inwestujące w akcje. No i dzisiaj opowiem o tym, które E T F-y wybrałem i dlaczego, oraz wyjaśnię, w jaki sposób będę je nabywać. Pokażę Wam również, co wybrałem do małego portfela, czyli do tego wartości dziesięć tysięcy złotych, w którym pokazuję, jak można inwestować też mniejsze kwoty. No a to wszystko oczywiście w ramach cyklu Finansowa Forteca w praktyce, czyli F F P. W tym cyklu staram się Wam pokazać w transparentny sposób i przede wszystkim na prawdziwych pieniądzach, jak realizuję w praktyce strategię inwestycyjną stworzoną w oparciu o zasady opisane przeze mnie w książce pod tytułem Finansowa Forteca. Tutaj czeka na Was osiemset stron konkretnej, w ogóle pachnącej. No i patrząc na Wasze recenzje, również w bardzo przystępny sposób przedstawionej wiedzy. I dodatkowo to, co jest w Finansowej Fortecy, pogłębiam dla Was w kolejnych materiałach i właśnie między innymi na naszych wtorkach z finansami. Słuchajcie, a wszystko po to, aby pomóc Wam po prostu w skutecznym i bardziej świadomym inwestowaniu. Dzisiaj zajmiemy się budowaniem ekspozycji na akcje w części rynkowej portfela długoterminowego, w którym odkładam środki na przyszłą emeryturę dla siebie, no i także dla mojej kochanej żony, która tutaj obok siedzi i szeroko się uśmiecha. Nawet, nawet do mnie macha. Przypomnę Wam, że modelowy skład tej części rynkowej portfela przedstawia się tak jak na poniższym wykresie i pokazanej tutaj tabelce. Pierwsza klasa aktywów to są detaliczne obligacje skarbowe indeksowane inflacją i o nich opowiedziałem Wam już w odcinku F F P zero dwa. Tutaj w tej pierwszej kolumnie też w nawiasie kwadratowym zaznaczam, jaki miał tytuł odcinek, żeby łatwiej było odszukać to tym osobom, które chciałyby sobie nadrobić te, e, zaległości. E, lecimy dalej. Do końca tego roku wartość tych obligacji, już po wpłatach, bo tam jest również część obligacji w I K E mojej żony, wyniesie dwieście dziewięćdziesiąt dwa i pół tysiąca złotych, no i to będzie stanowić prawie czterdzieści procent tego portfela, oczywiście zgodnie ze strategią. Co tam jeszcze jest? Około dziesięć procent, czyli siedemdziesiąt jeden tysięcy złotych, to poszło w obligacje skarbowe notowane na rynku za pośrednictwem dwóch funduszy, pasywnego, I N P Z U Obligacje Polskie oraz N N Obligacji. Py-, przypomnę, że ich raczej słabe obecnie perspektywy omówiłem w odcinku oznaczonym F F P zero trzy. Kolejna pozycja to jest sto dwadzieścia siedem tysięcy zło-, tysięcy złotych, to jest nieco ponad pół kilograma złota w formie sztabek lokacyjnych i monet bulionowych, a w małym portfelu budowaliśmy ekspozycję na złoto za pośrednictwem instrumentu iShares Physical Gold E T C i to wszystko omówiłem w odcinku F F P zero cztery. No i wreszcie dziś przechodzimy do budowania tej części portfela, która ma nam dać ekspozycję na rynek akcji. Do długoterminowego inwestowania w akcje wykorzystam przede wszystkim moje konto I K E, które jak wiecie jakiś czas temu przeniosłem do domu maklerskiego mBanku, wtedy kiedy już była możliwość nabywania w ramach I K E zagranicznych E T F-ów.
Dodatkowo te środki powiększyłem, dokonując transferu z mojego P P E, czyli pracowniczego programu emerytalnego, w którym odkładałem pieniądze pracując jeszcze na etacie. No i też dokonałem teraz wpłaty gotówki, tak żeby całkowicie wykorzystać limit wpłat na I K E przysługujący mi w roku dwa tysiące dwudziestym i te pieniądze mieć już na ruch-, na rachunku. Także w tej chwili w domu maklerskim mBanku leży sobie gotówka w kwocie dwieście czterdzieści pięć tysięcy czterysta dwadzieścia dwa złote i sześć groszy. No i zgodnie z pokazaną przed chwilą tabelką i z zapowiedziami w poprzednich odcinkach do końca tego roku całą tę kwotę zainwestuję w akcje. Przypomnę, że piętnaście procent portfela mają stanowić akcje rynków rozwiniętych, dwadzieścia procent akcje rynków wschodzących. Dlaczego właśnie tak? To wszystko jest opisane w Finansowej Fortecy, e, pod sam jej koniec, kiedy omawiam, jakie w tym roku wprowadziłem zmiany w portfelu i dlaczego. Także pierwszym krokiem, który muszę zrobić, no to policzyć, jaką kwotę powinienem ulokować, żeby te pierwsze akcje stanowiły około piętnaście procent całego portfela, a te drugie dwadzieścia procent. No i to można oczywiście policzyć sobie kalkulatorem, prostą proporcją, ale ja korzystam przy swoich inwestycjach najczęściej z Excela, w którym dodaję też sobie różne komentarze. I w każdym razie widzimy, że dysponując łączną kwotę dwieście, kwotą dwieście czterdzieści pięć tysięcy tam czterysta dwadzieścia dwa złote, około sto pięć tysięcy, stu pięciu tysięcy wpłacimy sobie, e, na akcje rynków rozwiniętych i za sto czterdzieści tysięcy kupimy akcje rynków rozwijających się, czyli emerging markets. No to teraz musimy przejść do wyboru konkretnych E T F-ów. Na stronie internetowej Domu Maklerskiego mBanku znajduje się taki wygodny P D F z podziałem wszystkich dostępnych w ofercie E T F-ów. Jest ich kilkaset, no ale mnie interesowały oczywiście te inwestujące w akcje na rynkach światowych. I w ramach swoich dwudziestu minut dla finansów w ostatnich dniach, w ostatnich tygodniach codziennie przeglądałem i porównywałem sobie różne E T F-y, żeby zdecydować, co wybrać z tych dostępnych opcji. No i ostatecznie podjąłem decyzję, że w zupełności wystarczą mi tylko dwa znajdujące się tam instrumenty. Które to są? Pierwszy to iShares Core M S C I World U C I T S, czyli E T F o tak zwanym tickerze, to jest taki symbol wykorzystywany w domach maklerskich S W D A. E, drugi to jest iShares Core M S C I Emerging Market E M I U C I T S. E, on, ten konkretny E T F ma ticker E M I M, za chwilę, e, więcej o tym porozmawiamy i zobaczmy właśnie, dlaczego właśnie te E T F-y wybrałem. Zacznijmy od E T F-u inwestującego na rynkach rozwiniętych, czyli właśnie tego oznaczonego skrótem, czy tym symbolem S W D A, czy mówiąc tak branżowo, tickerem S W D A. Przede wszystkim dostawcą tego produktu jest BlackRock, czyli no, największa firma inwestycyjna na świecie oferująca E T F-y.
Ten produkt naśladuje indeks, indeks M S C I World, czyli właśnie indeks ważonych kapitalizacją spółek z rynków rozwiniętych, na których mi zależy. I jak widzicie, podział geograficzny przedstawia się w sposób bardzo zbliżony do składu tego, e, indeksu i wygląda on w tej chwili w następujący sposób. No, sześćdziesiąt sześć procent, czyli już dwie trzecie takiego E T F-u, to są spółki notowane w Stanach Zjednoczonych. siedem przecinek dziewięćdziesiąt pięć procent Japonia. E, Zjednoczone Królestwo trzy przecinek dziewięćdziesiąt trzy procent, Francja trzy przecinek siedemnaście procent, Szwajcaria trzy przecinek zero osiem procent, Kanada trzy przecinek zero sześć procent, Niemcy, Austria, Holandia, Hongkong, no i na końcu pięć przecinek trzynaście procent to są pozostałe kraje. E, największą pozycję, jeśli chodzi o największe pozycje w tym portfelu, no to tutaj oczywiście znajdziemy te amerykańskie tuzy. E, ale zobaczcie, jakie tuzy. No Apple, Microsoft, Amazon, Facebook, Alphabet, dwie klasy akcji, Alphabet, który my znamy tak pod, jako Google, Johnson and Johnson i tak dalej, i tak dalej. E, ale zwróćcie uwagę, że nawet, y, waga największej pozycji, czyli Apple'a, nie przekracza pięciu procent, wynosi dokładnie cztery przecinek trzydzieści dwa procent, a w całym portfelu mamy aż tysiąc sześćset siedem pozycji o łącznej wartości przekraczającej dwadzieścia cztery miliardy dolarów amerykańskich, więc to jest duży, duży E T F. No i pytanie, jak ten E T F radzi sobie z naśladowaniem indeksu? No, jak widzicie tutaj na tym slajdzie, stopy zwrotu są niemal identyczne jak te osiągane przez indeks. Zobaczcie, w dwa tysiące dziewiętnastym roku fundusz zarobił dwadzieścia siedem i osiem procent, indeks dwadzieścia siedem i siedem procent. W dwa tysiące osiemnastym fundusz stracił osiem i siedem procent, czyli dokładnie tyle co indeks. W dwa tysiące siedemnastym fundusz zarobił dwadzieścia dwa i cztery procent, indeks dwadzieścia dwa i cztery procent. Czyli zobaczcie, że ta, y, ta replikacja jest praktycznie jeden do jeden. Tylko jak to jest możliwe, skoro E T F pobiera przecież opłatę za zarządzanie, więc w zasadzie wynik powinien być niższy o tę opłatę, prawda? Odpowiedzią na to pytanie jest między innymi fakt, że fundusz może pożyczać posiadane akcje inwestorom zajmującym krótką pozycję na rynku i to stanowi dodatkowy dochód samego funduszu, ale także oczywiście BlackRocka. Co jeszcze warto wiedzieć o takim E T F-ie i wziąć pod uwagę przy jego analizie? No zobaczcie, koszty zarządzania to raptem zero przecinek dwa procent w skali roku, czyli w porównaniu z opłatami pobieranymi przez nasze lokalne fundusze inwestycyjne, sięgają, te, te opłaty sięgają trzech, trzech i pół procent, no to jest bardzo mało. Co jeszcze? Ten E T F stosuje przede wszystkim replikację fizyczną, czyli wszędzie tam, gdzie to jest możliwe, on trzyma w swoim portfelu faktyczne akcje i tylko w niewielkim stopniu może stosować tak zwaną optymalizację, sampling, który opisywałem oczywiście w finansowej fortecy.
Kolejna sprawa. E, mnie wybrałem klasę jednostek zupełnie celowo, tak zwanych akumulujących, czyli to na samym dole widzicie Use of Income Accumulating. Co to znaczy? To znaczy, że fundusz nie wypłaca otrzymanych ze spółek dywidend ani innych pożytków na mój rachunek maklerski, tylko sam je akumuluje i potem reinwestuje. No, ja nie planuję wypłacać żadnych środków z I K E, więc nie potrzebuję dochodu z dywidend. I takie rozwiązanie jest dla mnie bardzo efektywne, no bo nie muszę ponosić chociażby dodatkowych kosztów maklerskich związanych z samodzielnym reinwestowaniem otrzymanych dywidend. Fundusz zrobi to na pewno bardziej efektywnie. A jeśli dodamy jeszcze do tego fakt, że miejscem rejestracji tego E T F-u jest Irlandia, w której obowiązują korzystne przepisy podatkowe dotyczące dywidend otrzymywanych ze spółek notowanych w U S A, no to otrzymujemy w mojej ocenie fajnie zaprojektowany produkt, który dobrze nadaje się jako cegiełka do realizacji mojej strategii. No to jeszcze szybko zobaczmy, jak mają się sprawy z tym drugim E T F-em, który ma, ma nam dać ekspozycję na rynki wschodzące. Sprawa wygląda bardzo podobnie, to również jest produkt ze stajni BlackRocka, tyle że naśladujący indeks M S C I Emerging Markets I M I. Ten skrót I M I, I M I <laughs> oznacza Investable Market Index i chodzi tu o to, że obejmuje on również nieco mniejsze spółki, dlatego w całym portfelu jest spółek, e, trochę więcej. I jeśli chodzi o podział geograficzny, proszę bardzo, wygląda on tak jak na tym obrazku. Chiny czterdzieści procent, Tajwan trzynaście i siedem dziesiątych procent, Korea Południowa dwanaście przecinek czterdzieści osiem procent, Indie osiem przecinek pięćdziesiąt pięć procent, Brazylia cztery przecinek czterdzieści dwa procent, Afryka Południowa trzy przecinek czterdzieści pięć procent i tak dalej, i tak dalej. Jak wyglądają największe pozycje? No możecie je zobaczyć tutaj. Tutaj dominują spółki chińskie, chociażby Alibaba, ale mamy też Represent, Tencent Holdings, Taiwan Semiconductor, mamy Samsung Electronics, tak, no, Korea Południowa. Także koncentracja jest tutaj nieco większa w tych największych spółkach, bo zobaczcie, że w przypadku Alibaby to jest prawie osiem procent, ale i tak mamy tu do czynienia z bardzo dużym poziomem dywersyfikacji, no bo w sumie w portfelu są aż dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt trzy, e, pozycje o łącznej wartości prawie piętnaście miliardów dolarów. Także próba zbudowania samodzielnie takiego portfela, no myślę, że to byłby ogromny koszmar. Ale oczywiście jest pytanie, jak wygląda efektywność naśladowania samego indeksu przez ten nasz E T F. Podobnie jak w poprzednim, jest ona bardzo wysoka. E, proszę bardzo, dwa tysiące dziewiętnasty rok, fundusz siedemnaście i cztery procent stopa zwrotu, indeks siedemnaście i sześć procent. W dwa tysiące osiemnastym roku fundusz minus czternaście i osiem procent, benchmark, czyli indeks minus piętnaście. W dwa tysiące siedemnastym trzydzieści siedem procent na plusie miał fundusz, trzydzieści sześć i osiem procent benchmark i tutaj również część kosztów jest odzyskiwana przez zastosowanie tego tak zwanego security lendingu. E, dobra.
I jeśli chodzi o inne cechy tego produktu, no są one analogiczne i bardzo zbliżone do poprzednika. Koszty zarządzania to jest raptem zero przecinek osiemnaście procent w skali roku, replikacja fizyczna, akumulacja dywidend i miejsce rejestracji to Irlandia. No dobrze, to skoro wybrałem już sobie konkretne E T F-y, no to teraz trzeba jeszcze, e, trzeba je jeszcze kupić. I najpierw dokładnie wyjaśnię, w jaki sposób to się odbędzie, ponieważ jednak rozmawiamy, słuchajcie, o konkretnych instrumentach finansowych. Pamiętajcie bardzo proszę o bardzo ważnej sprawie. Tworzone przeze mnie materiały mają charakter wyłącznie edukacyjny i są wyrazem moich osobistych poglądów. Przede wszystkim pod żadnym pozorem nie stanowią one rekomendacji inwestycyjnych i bardzo proszę, nie traktujcie ich w ten sposób. To są moje pieniądze, a zatem też moje będą zyski, ale również mnie będą bolały straty. Wy musicie stworzyć własną strategię dostosowaną do waszych potrzeb, samodzielnie wybrać instrumenty. Po lekturze tej książki, jak dodacie do tego jeszcze te wszystkie odcinki, które dla was nagrywam, jestem przekonany, że uda wam się to na spokojnie i świadomie zrobić. Także zapoznajcie się z ksią-, z treścią książki, z tymi filmami, ale pod żadnym pozorem mnie nie naśladujcie, nie naśladujcie moich decyzji, bo jesteśmy różni, mamy różną sytuację, różne podejście do ryzyka i tak dalej, i tak dalej. Ale to doskonale wiecie, także formalności mamy za sobą, a teraz idziemy na zakupy. Okazuje się, że wybór instrumentów finansowych, a to jeszcze nie wszystko. Wprawdzie bardzo ważna część działań jest już za mną, bo tak, no, mam jasno zdefiniowaną strategię. To jest punkt wyjścia i to jest najważniejsze. Druga sprawa, dokładnie wiem, ile pieniędzy chcę w ramach tej strategii zainwestować w akcje. Po trzecie, wybrałem konkretne produkty w konkretnych domach maklerskich, więc wiem, jakimi narzędziami będę chciał tego dokonać. Ale cały czas pozostaje trudne pytanie. Kiedy będzie najlepszy moment do dokonania zakupów? To, co widzicie na tym slajdzie, to są wykresy indeksów M S C I World oraz M S C I Emerging Markets za ostatnich czternaście lat. No i jak widzicie, jesteśmy w okolicach historycznych szczytów, a no, po wczorajszym ogłoszeniu przez firmę Pfizer sensacyjnych wieści na temat szczepionki na COVID dziewiętnaście, giełdy na całym świecie były wręcz w euforycznych nastrojach. W zasadzie poza nielicznymi tanimi rynkami, takimi jak Turcja, ale również Polska, jak Rosja czy Czechy, w bardzo wielu krajach akcje są drogie. W Stanach Zjednoczonych wręcz bardzo drogie. Mówi się tam nawet o bańce spekulacyjnej na spółkach technologicznych. Czy zatem kupować w takim momencie, czy raczej lepiej poczekać na jakąś mocną korektę albo wręcz na panikę, na, na przykład taką, z jaką mieliśmy do czynienia w marcu tego roku? To są ważne pytania, bo w końcu mówimy o zainwestowaniu kwoty rzędu ćwierć miliona złotych. Kurczę, czy nie lepiej poczekać na właściwy moment? Co się stanie, jeśli kupię teraz akcje za tyle pieniędzy, a ich ceny spadną o sześćdziesiąt procent?
No, jeśli kiedykolwiek staliście przed taką decyzją, to te rozterki z całą pewnością nie są wam obce. I powiem wam szczerze, mnie też ściska gdzieś tutaj w dołku, gdy myślę sobie, że no najlepiej byłoby poczekać na jakąś wielką panikę i wtedy dokonać sprytnych zakupów po niskich cenach. Cały problem polega jednak na tym, że nikt nie zna przyszłości i nie wiemy czy, kiedy i o ile będzie taniej. I cóż, właśnie w takich momentach możemy sobie przypomnieć zdanie z Finansowej Fortecy, że w inwestowaniu psychika ma często większe znaczenie od wiedzy. I pokażę Wam teraz mój sposób na poradzenie sobie z takimi rozterkami w przypadku tego portfela długoterminowego. Otóż stosuję tutaj w stosunku do samego siebie kilka chwytów. No, przede wszystkim przypominam sobie, że to jest element przemyślanej strategii, a strategia, której się nie realizuje, nigdy nie zadziała. Po drugie, to jest portfel długoterminowy i to jest raptem z trzech moich portfeli. Mam jeszcze dużą poduchę finansową ulokowaną konserwatywnie. Mam też portfel ofensywny, w którym do woli mogę sobie ryzykować większe kwoty, czekając właśnie na optymalne momenty. W tym portfelu, w długoterminowym, nie bawię się w takie rzeczy. Po trzecie, po środki z tego portfela sięgać będę najwcześniej za jakieś dwadzieścia pięć lat. Mam zatem dużą wiarę w to, że do tego czasu portfel akcji globalnych solidnie zyska na wartości, nawet jeśli dokonuję zakupów w tym momencie w okolicach lokalnej górki i nawet gdyby przez kilka lat ta część akcyjna miała generować straty, w tak długim horyzoncie inwestycyjnym nie powinno to mieć znaczenia, szczególnie że po drodze, o tym sobie powiemy w przyszłości, będę do tego portfela cały czas dokonywać kolejnych wpłat i kolejnych zakupów. Po czwarte, akcje są ważnym składnikiem mojego portfela długoterminowego. One mają w nim do odegrania konkretną rolę, którą bardzo dokładnie opisałem w książce i jeśli będę trzymać gotówkę zamiast akcji, no to tej roli portfel nie spełni. Poza tym portfel długoterminowy, no to jest pewna spójna, przemyślana całość. Są w nim jeszcze nieruchomości na wynajem, są obligacje indeksowane inflacją, jest złoto. Zatem akcje to tak naprawdę tylko ułamek tej całości. I po piąte, choćbym nie wiem, jak zaklinał rzeczywistość i tutaj wymądrzał się przed, przed wami, ja znam swoje ograniczenia i nie mam żadnej recepty na przewidzenie przyszłości, dlatego nie zamierzam jej przewidywać. No i wreszcie po szóste, nie muszę kupować wszystkiego naraz. Moje wpłaty mogę przecież podzielić na takie łatwiejsze do przełknięcia kawałki, dając sobie w ten sposób gwarancję, że nie kupię wszystkiego w najgorszym możliwym momencie. I mniej więcej tak gadam sam do siebie w myślach, kiedy dopadają mnie upiory zapowiadające wielki krach na rynkach finansowych. Także nawet jeśli taki krach nastąpi, to to jest portfel na tyle przygotowany, że on jako całość nie powinien stracić więcej niż tych dwadzieścia, może dwadzieścia pięć procent nawet przy szczytach paniki. A taką stratę przetrzymam bez najmniejszego problemu. Także zamiast się bać, pora działać.
Słuchajcie, <clears throat> obiecałem Wam, ale również sobie, że budowę tej części rynkowej portfela długoterminowego dokończymy w tym roku. Tak, żeby od stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego móc śledzić na bieżąco wyniki gotowego portfela. No więc mamy raptem tam jakiś, spoglądam na kalendarz, siedem miesięcy, siedem tygodni z hakiem. Jak po kolei to robię? No pierwsza sprawa. Widzimy, że w domu maklerskim mBanku jest fajna promocja. Tniemy o połowę prowizję minimalną na giełdy zagraniczne. Co to oznacza? Najpierw dokonuję sobie takiego przeliczenia prowizji, żeby zobaczyć, jaka powinna być minimalna kwota, żeby moja prowizja nie wyniosła więcej niż tych zero przecinek dwadzieścia dziewięć procent. Więc jeśli dziewiętnaście złotych do zero przecinek dwadzieścia dziewięć procent, to wiem, że każdy zakup powyżej sześć tysięcy pięćset pięćdziesiąt jeden złotych to mniej więcej zapłacę prowizję na po-, na poziomie zero przecinek dwadzieścia dziewięć procent, więc na takie nawet małe kwoty mogę sobie podzielić wpłaty do mojego E T, do moich E T F-ów. Co to oznacza? No to oznacza, że mm, jak popatrzę, że mamy siedem tygodni do końca roku, to mogę sobie zdecydować, że będę kupować, e, w, za około siedem i pół tysiąca złotych E T F inwestujący w akcje na rynkach rozwiniętych, a za około dziesięć tysięcy akcje na rynkach, e, wschodzących w pojedynczej transakcji. I takich transakcji mogę sobie zrobić czternaście, więc tutaj widzicie w kalendarzu wyznaczyłem sobie dokładnie, że we wtorki i czwartki przez kolejnych siedem tygodni będę sobie dokonywać takich zakupów. Słuchajcie, to naprawdę ściąga ze mnie tę obawę, że o kurczę, kupię to przy najgorszej możliwej cenie. Oczywiście, y, każdy może sobie to rozłożyć na dłuższy okres, ja też o tym czytałem w książce. Co więcej, e, no tutaj uśrednimy tę cenę zakupu, ale nie ma żadnej gwarancji, że to będzie lepsza opcja niż w momencie, gdybyśmy zainwestowali całość, bo może się okazać, że właśnie teraz jest najtaniej. Mm, to są sprawy czysto losowe. I tak naprawdę w takim dzieleniu zakupów chodzi dokładnie o naszą psychikę, o to, co my czujemy i co robimy. I ja, dokonując zakupów poszatkowanych w ten sposób, jestem zupełnie spokojny i wiem, że fajnie, dobra, mogę sobie teraz do końca roku na spokojnie ten portfel budować. Jak widzicie, pierwsza data, tak się złożyło, że to jest akurat dzień dzisiejszy i bardzo proszę, pierwsze zakupy zrobione są dzisiaj po południu. Tutaj widzicie screen z mojego rachunku I K E w mBanku. Te dwa E T F-y zostały właśnie kupione, pierwsza transakcja poszła. W tej chwili wartość tych E T F-ów siedemnaście tysięcy dwieście trzydzieści siedem złotych. Tutaj nigdy się dokładnie nie trafi z kwotą, bo one są wyceniane w funtach, te kursy się zmieniają, ale mniej więcej takich czternaście zakupów po drodze będę robił i dokładnie tak się będzie działo we wtorki i czwartki. Jeśli będzie jakaś szalona sesja, na której będą potężne spadki, no to wtedy być może te zakupy będą większe, ale na razie taki jest mój plan gry, taki jest harmonogram, więc do końca roku na pewno wszystkie te pieniądze będą zainwestowane w wymienione dzisiaj E T F-y.
Ale właśnie, a co z małym portfelem? No obiecałem Wam, że oprócz tego swojego portfela będę pokazywał też ten mniejszy o wartości dziesięć tysięcy złotych. Podobnie jak w dużym portfelu, zainwestowaliśmy już sobie w obligacje indeksowane inflacją, w obligacje notowane na rynku i złoto inwestycyjne. Tutaj różnica w stosunku do dużego portfela była taka, że złoto inwestycyjne kupiliśmy za pośrednictwem E T C, czyli Exchange Traded Commodity, e, który jest zabezpieczony fizycznym złotem. Struktura tego portfela będzie bardzo podobna. Co z ekspozycją na akcje? Trwa cały czas promocja w domu maklerskim X-Trade Brokers, w ramach której można kupić sobie E T F-y bez prowizji. W związku z tym tam jest tylko ograniczenie takie, że jedna transakcja nie może być, mieć niższej wartości niż sto dolarów, więc yy, mogę podzielić zakupy mniej więcej w taki sposób, że kupować, bo łączna kwota to trzy i pół tysiąca złotych, tak, to będzie trzydzieści pięć procent całego portfela, więc podzielę ją przez cztery i za trzysta siedemdziesiąt pięć złotych, czyli mniej więcej za sto dolarów będę kupować ten pierwszy E T F, za resztę drugi E T F. No i takich zakupów planuję w tej chwili dokonać czterech. Tutaj widzicie w kalendarzu, że dziesiątego i dwudziestego czwartego listopada i potem ósmego i dwudziestego drugiego grudnia. Tak sobie to jakoś równomiernie do końca roku rozłożyłem w czasie. Chyba że znów będziemy mieli jakąś tam panikę, to wtedy mogę sobie wkroczyć i kupić je wcześniej. Ale na pewno do końca roku, przed świętami, przed Wigilią będę miał już portfel w całości zaalokowany, również ten mały w E T F. I słuchajcie, to jest rzadka sprawa, że można sobie kupić faktycznie w tej chwili E T F-y za naprawdę drobne pieniądze, bo jest ta promocja polegająca na zniesieniu prowizji. Dzisiaj po południu również dokonałem tutaj już pierwszych zakupów, więc tych pierwszych z czterech, jak widzicie, są kupione te dwa E T F-y. One mają troszkę inne tickery, bo są wyceniane w dolarze, ale to są dokładnie, to jest dokładnie ten sam E T F. I już na zakończenie chciałem tylko powiedzieć, że fakt, tam nie ma prowizji maklerskiej, ale pamiętajcie, jest różnica pomiędzy, jest spread pomiędzy ceną zakupu i ceną sprzedaży, on jest zawsze. A po drugie, w domu maklerskim X-Trade Brokers są dość wysokie koszty przewalutowania, bo to jest środkowy kurs taki z Forexu plus zero przecinek pięć procent, czyli można powiedzieć, że tak jak porównamy to sobie z kantorem, to jeszcze o jakieś pewnie zero przecinek dwa procent może wyjść nas drożej, więc przy większych kwotach, e, warto się zastanowić nad kupnem wcześniej waluty i wpłaceniu waluty do domu maklerskiego X-Trade Brokers. W mBanku nie ma takiego, nie ma tych rozterek. Po pierwsze, koszty przewalutowania to zero przecinek jeden procent ponad środkowy kurs Reutersa, a po drugie to jest I K E, więc i tak walut tam wpłacać nie można. Było bardzo inwestycyjnie, więc za tydzień będzie dużo, dużo lżej. Zaraz Wam powiem, e, o czym będzie odcinek za tydzień. Z przymrużeniem oka porozmawiamy sobie właśnie o różnych głupich rzeczach, których można robić z pieniędzmi i tytuł odcinka to Finanse osobiste według Kena i Barbie. Do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się. Cześć.